M B A for Startups to nie akcelerator, ale jednocześnie my akcelerujemy biznesy, my akcelerujemy startupy, które przychodzą do nas. Pomagamy rozwijać się naszym studentom.
W trakcie tego kursu uczestnicy dowiadują się, jakich narzędzi e, użyć do tego, żeby na różnych etapach rozwoju startupu skutecznie budować rozpoznawalność marki, ale też skutecznie pozyskiwać potencjalnych klientów na usługi i rozwiązania, które oferujecie.
Głównym celem tych zajęć jest pokazanie, że tworzenie nowego biznesu to jest logiczny proces, a następnie te efekty potem obudowujemy całym modelem biznesowym i propozycją wartości, tak żeby móc pójść do inwestorów czy, czy, czy założyć własny biznes.
Jako Domański Zakrzewski Palinka jesteśmy niezmiernie dumni, że możemy dzielić się naszą wiedzą i doświadczeniem jako wykładowcy w programie M B A for Startups.
Jesteśmy dumni ze współpracy również z wiodącymi programami akceleracyjnymi w Polsce, ale również w Pradze i w Berlinie. Globalna sieć współpracy, którą otwieramy przed startupami, to drzwi do zupełnie nowych możliwości i szybszego rozwoju.
Startup przede wszystkim kojarzy się z osobami, które chcą zmienić świat, chcą wprowadzić jakąś innowację na świecie, która może zmienić życie milionów ludzi.
Dla tych wszystkich, którzy dostali się na studia S G H M B A for Startups, a mają w sobie D N A przedsiębiorcy, przygotowaliśmy specjalny program grantowy. To aż sto pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Zapraszamy Was serdecznie. To transformująca przygoda. Obiecujemy Wam, że na pewno wyjdziecie z tych studiów inni.